Witam wszystkich. Ponieważ wczoraj wymieniałem olej i był problem z odkręceniem filtra oleju, postanowiłem zrobić sobie klucz, którego nie miałem wczoraj i strasznie się umęczyłem. Potrzebujemy tu jeszcze jeden otwór wywiercić. Bardzo ładnie. Mamy to. Teraz oczyszczamy te zadziory, żeby było gładko. Już jest ok. Śrubka nam tu wejdzie, czy nie? Wejdzie. Świetnie. Mamy tutaj przygotowany łańcuch od roweru kawałek, kawałek zębatki, śrubki, no i ten klucz, który kiedyś służył do odkręcania tarczy w kątowej szlifierce. Tak więc mocujemy najpierw e, łańcuch. Na pewno każdy widział już taki klucz, ale po prostu musiałem go zrobić, bo no, potrzebowałem go bardzo wczoraj, więc szybko skleciłem wczoraj tak byle jak, a dzisiaj już robię go trochę lepiej. Tu śrubeczki dwie. Później oczywiście te śrubeczki skrócimy, żeby nie były długie i nie przeszkadzały. No, przykręcaj się. Jest. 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 Super. I tak wygląda klucz. Co teraz możemy nim odkręcić? Wszystko, co jest okrągłe. Tu sobie go zaczepiamy i dla przykładu, co my tu byśmy mogli odkręcić? Nie mamy tu nic metalowego, ale mamy taki plastikowy. Powinno to też zadziałać. Więc nakładamy to tutaj, następnie na ten nasz łańcuch i o, i w tym momencie musimy to zacisnąć. W tą stronę dokręcamy, a w przeciwną stronę odkręcamy. O, proszę bardzo. Tak można wszystko to odkręcić. Prosty bardzo klucz, można go zrobić samemu.